Witam Was wszystkich po krótkiej przerwie. Wyjechałem nad jezioro i po prostu troszeczkę mi zleciało. Ale dzisiaj nie będziemy robić takich normalnych rzeczy, tylko zbudujemy my za pomocą kiedyś stworzonego przeze mnie takiego oto torsu mocka. Chcecie zobaczyć, jak to mi pójdzie? To lepiej oglądajcie do końca. Zacznijmy od torsu. Będzie to mój największy tors z Hero Factory, którego znalazłem. Na to przykładam niebieski taki jakby łącznik. Łącznik, a nie łącznik. I normalną, chyba najmniejszą nakładkę. Następnie naprzód tworzę to, co było na początku. To jest w ogóle o... Wiecie, że w ogóle ja nie miałem ten... tego lwa z Savage Planet i na targu znalazłem ofertę z tym torsem? I ogólnie także wtedy zdobyłem tą maskę Breeze. I kurde, to ledwo to się trzyma jakby coś. Więc dajcie mi to, ja to szybko włożę tam i widzimy się za chwilę. Od razu włożyłem także rdzeń i skończyłem to, więc teraz czas na zrobienie nóg. Zaczynamy od największego elementu kości, którego znalazłem. Na to nakładam nogę od Nexa i wpinam to tutaj, o. Następnie wkładam złotą, największą moją nakładkę, ale nie wiem, od kogo ona pochodzi. Następnie od chyba skalnego potwora wziąłem to, albo od elementów z Bionicli. To jest udo. Nauczyłem się. I teraz czas. Nie, to są łydki. Teraz robimy udo. Do uda posłuży nam element Bionicle z... chyba też elementem Bionicle, albo od tego samego seta, z którego wziąłem ten tamten element. To tylko dwa elementy, więc tak. Szybko złączamy. I teraz za pomocą magii możemy zdublować naszą nogę. Raz, dwa, trzy. Pff. Mamy. Mamy dwie nogi, więc teraz czas na zrobienie rąk i dwóch broni. Zacznijmy od pomarańczowej części.
Zaczynamy od elementu her- chyba Hero Factory z kolejnym elementem z Hero Factory. Następnie przyczepiamy dwie nakładki od Nexa, jedną tutaj, drugą tutaj. Przyczepiam tutaj następnie też element od Nexa z Hero Factory i biorę, to chyba było od Walka z Savage Planet. Ogólnie no, to na targu da się mnóstwo rzeczy wyhaczyć, ale niektóre są zbyt drogie. Chciałem sobie wziąć karton z klockami, ale oczywiście było zbyt drogie. I tak właśnie skończyłem rękę. I tak posłuży tutaj nam chyba element od Lavala z Chimy C C B S. I do dołu przyczepiam normalnie Hero Factory. Teraz spróbujemy zdublować naszą rękę. trzy, dwa, jeden i trzy. Okej, spróbowałem i moja magia nie zadziałała. Więc używam tego elementu chyba od mojego pierwszego filmiku. Wkładam go tu. Następnie biorę znowu czarną nakładkę i cóż, czas, czas, czas poskładać naszego mocka w całość. Skończyłem prawie go składać. Jeszcze na górę element główny. I patrzcie na to, zrobię magic trick. Raz, dwa. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. I już chyba, tak? Tak, ułożył nam się w idealną formę. Chyba do shortsów nawet to zrobię. Piszcie, czy chcecie mieć taką serię, gdzie robię edity z tym, że po prostu pokazuję pięć fajnych fuz. A ja się z wami żegnam. Na razka.